Józef, Ignacy Kraszewski, Stanisław Jachowicz. Bajki i powiastki. Stanisław Jachowicz, Dziecię i Dzbanuszek. Mała dziecina, łakoma i chciwa, Jak często w świecie bywa, Nigdy na tem nie przestała, co mama dała. Były dwa jabłka, trzeciego żąda. Były trzy gruszki, za czwartą spogląda. Dano cukierków, to zawsze za mało. Dano pierniczek, dziecię ciastka chciało. Raz mu w dzbanuszek wsypano orzechy. Ach, co to było uciechy! Dzieci na rączkę w wąską szyję wkłada, I wszystkie, by zabrać rada. Ale niestety, wyciągnąć nie może. Dziecię w płacz, W takim razie. I płacz nie pomoże. Szarpie, wszystko na próżno i orzeszków nie ma, i dzbanuszek rączkę trzyma. Ktoś się wreszcie zlitował i dał rady zdrowe. Nie bądź kochanku chciwym, weź tylko połowę. Wyjmiesz rączkę, orzeszki wybierzesz po trosze, a pomnij w dalszym wieku tak czerpać rozkosze. Hej Lisku. czytał Tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.